Cześć, witaj. Chcę Ci teraz opowiedzieć o pewnej pracy, która przydarzyła się na warsztatach i która bardzo mnie poruszyła. Przez swoją celność, przez swoją laserową dokładność i przez to, że można było jak na dłoni obejrzeć reguły transformacji, ale również jak bolesne i dewastujące dla naszej energii, dla naszego ciała, dla naszych emocji są toksyczne związki, toksyczne relacje. Pracująca kobieta zgłosiła kłopoty w relacji. Poprosiłam, żeby zastanowiła się, jakimi słowami mogłaby określić tą turbulentną dla siebie relację i powiedziała: czuję zupełnie tak, jakby ona, ta druga osoba, jakby ona cały czas chciała mnie krytykować, cały czas miała o mnie złe zdanie. Ja powiedziałam: nie, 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 nie o to chodzi w pracy. W pracy nie chodzi o to, żebyś się zastanawiał, co jest nie halo z tą drugą osobą. Wszyscy jesteśmy nieźle porąbani i nie ma co oczekiwać zmiany od nikogo na zewnątrz. Jeśli chcesz się zmienić, chcesz sobie coś wyrychtować w życiu, myśl o sobie. Jeszcze raz, zaczynamy jeszcze raz. Nie co ona robi w tej relacji, która ciebie rani, w tej toksycznej relacji, tylko jak ty się z tym czujesz, co możesz o tym powiedzieć, jak się z tym masz wszystkim. No. I taka zmitygowana dziewczyna powiedziała tak. Czuję się cały czas krytykowana. Czuję się, że jestem niepełna. Czuję się, jakby mi czegoś brakowało. Mhm, dobra. Jak na to reagujesz? Reaguję na to złością. Reaguję na to mobilizacją do wystrzelenia petardy z powrotem. Do jakiejś antywyrzutni rakietowej. Hmm. Jak się z tym czujesz? No, pożera to bardzo dużo mojej energii i nie czuję się z tym bardzo, bardzo dobrze. Okej, to przyjrzymy się teraz, rozkładając klatka po klatce, obejrzymy anatomię tego, co się dzieje w tej toksycznej relacji. Poprosiłam, żeby kobieta wyobraziła sobie siebie i tą drugą osobę. Zapytałam, kiedy ta druga osoba odzywa się do ciebie, padają jakieś słowa, co się dzieje między wami? I ona już przeszła na to postrzeganie energetyczne i powiedziała tak: widzę, jak leci w moim kierunku wielka, srebrzysta strzała, która za chwilę ugodzi mnie w piersi. Już mnie boli. Już mnie boli, bo ona wpada I rani mnie, wbijając mi się w pierś. To są słowa i spojrzenia w toksycznych relacjach. Nasze złe samopoczucie ma naprawdę powód energetyczny. My jesteśmy wtedy pod obstrzałem i w bólu, kiedy wbijają się nam słowa, energia słów w ciało, energia intencji, energia spojrzenia. To są wszystko dzidy, które są w stanie wbijać się w nasze ciało i wprowadzać nas w wielki ból. Poprosiłam, żeby kobieta wstała z zamkniętymi oczami, wypięła swoją pierś, czyli to miejsce, w które jest godzona tymi strzałami, żeby przygotowała się do tego, że za chwilę poleci pocisk tej strzały, wejdzie w jej piersi, żeby je otworzyła, żeby dała ręce do tyłu. I tym razem poprosiłam ją, żeby się nie kuliła, kiedy strzała będzie ją przeszywała, tylko żeby spróbowała przeżyć cały eksperyment warsztatowy w pełnej otwartości, w pełnym odprężeniu i w przyjęciu tego, co się ma wydarzyć, łącznie z przeszywającym bólem. I rzeczywiście tak się stało. Pole tej drugiej osoby wypuściło strzałę. Ta osoba druga wypuściła strzałę krytycznym słowem. Ta strzała ugodziła w piersi pracującą na warsztatach kobietę i poczuła przeszywający ból. Ale kiedy zdecydowała się spotkać z tym bólem, nie marnowała energii na mobilizację petardy z powrotem, tylko skupiła się na tym, co przeżywa. Strzała wbiła się w jej ciało i ze strzały zaczęła rozpływać się po jej całym ciele trucizna, toksyna. Zupełnie tak, jakby ta srebrzysta strzała była zakończona wiązeczką kurary. I ta trucizna zaczęła wlewać się w jej ciało, spływać do jelit, do brzucha i pustoszyć ją. Powiedziała, ta energia jest ciepła, jest ciemna i ma niesamowicie żrące właściwości. Wypala mnie, wypala we mnie dziury. Powoli znikają moje ramiona. W środku jestem jak popalony plastik, bez jelit, bez brzucha, bez serca. Ta substancja ciemna spaliła to wszystko, pożarła.
Poprosiłam, żebyśmy przytrzymały te wszystkie momenty, kiedy to się dzieje. Pamiętacie? Pierwsza zasada: przeżyć wszystko, nie uciekać od niczego. Chociaż przeżywanie tego wcale nie było proste, kiedy coś cię od środka wypala, przepala na wylot. W taki sposób, że znikają twoje ramiona, znikają twoje wnętrzności i kiedy ta substancja zabiera ci, pożera serce i zostaje czarna dziura. Ale udało nam się to wszystko przeżyć w pełnym kontakcie i bez pomysłów na uciekanie od tego albo mobilizowanie siebie ku złości, ku oddaniu, ku antypetardzie. Chociaż były takie pomysły u kobiety z powodu nawyku, który zawsze miała, że kiedy dostaje, ma się zmobilizować i odstrzelić z powrotem. Tym razem nie. Tym razem postanowiłyśmy rozluźniać się i przeżywać to wszystko. I w którymś momencie kobieta mówi tak: ja już dalej nie ustoję. Ja jestem tak spustoszona, że wielkiego wysiłku ode mnie wymaga to, żebym ja w ogóle ustała w tym momencie. Powiedziałam: usiądź, oprzyj się o fotel i po prostu upadnij, rozpadnij się. Kobieta usiadła i rzeczywiście wydała takie długie westchnienie. <sighs> Nareszcie, nareszcie mogę się rozpaść, mogę upaść. Poleciały wszystkie kosteczki w dół, to co zostało. Nie było łydek, nie było ramion i był pokieryszowany, poturbowany kręgosłup, głowa i szyja. I to wszystko upadło. I tak sobie leżało. Leżało sobie, leżało. Kobiecie było bardzo smutno. Już nie mobilizowała energii do złości i do dowalania z powrotem. Tylko było jej smutno leżeć tak, taka poszatkowana i taka zniknięta, taka niepełna. Niepełna. Krytyka odbiera nam pełność. Właśnie w taki sposób. To taka mała dygresja. I w którymś momencie kobieta mówi tak: wiesz co, ta trująca mnie kobieta podchodzi do tych moich szczątków i śmieje się z nich. Nie reaguj, nie reaguj. Jak się czujesz, jak ona się tak śmieje? Zaczyna mnie to złościć. Następowała ta niechciana mobilizacja energii do tego nawyku energetycznego, który zawsze ją sprowadzał do takiego ping-ponga tych złych energii. Powiedziałam, nie, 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 niech ona się śmieje, ty leżysz i jest ci smutno i spróbuj to wytrzymać. Okej. Leżą te kosteczki, leżą, leżą, leżą.
Tej drugiej kobiecie mało było tego śmiechu. Ona chciała podejść i podeptać te szczątki, które tam leżały. Powiedziałam, zgadzamy się, zgódź się. Leż, otwórz się na to deptanie, nie mobilizuj się do oporu, do wściekłości albo do uciekania od tego. Odpręż się i poczuj, jak to jest, jak ta kobieta cię tak miażdży i depcze. Kobieta zaczęła płakać, jest strasznie. Taki ból. Czuję taki ból. Tam, gdzie jest złość, pod spodem zawsze jest ból. W duchowych terapiach w ogóle nie ma czegoś takiego jak złość. Złość jest tylko drogowskazem, informacją, pod spodem tkwi wielki ból. Doszłyśmy do tego bólu. Zapytałam, jak kobieta czuje się z tą pracą, w trakcie tej pracy. Ona powiedziała, boli mnie, ale jednocześnie odczuwam ulgę. To jest bardzo ważna informacja z poziomu ciała, że wystawienie się na prawdę momentu, wystawienie się na ból, który istnieje, który jest, który jest spychany, który jest mobilizowany w złość, przeżycie tego, co jest, prawdy, naprawdę wyzwala ciało. Ciało poczuło się doskonale, mimo że było rozczłonkowane, fragmentarycznie występowało tylko, ale czuło ulgę i było, mimo że było miażdżone, mimo że było tratowane. To jest fenomen prawdy, to jest fenomen przeżywania prawdy. I po tym podeptaniu, pomiażdżeniu kobieta sobie odeszła, a moja pracująca warsztatowiczka powiedziała, czuję, jak wszystko to, co zostało, rozpada się nawet nie w koks i nie w węgiel, tylko w płateczki spalonego papieru, jak płatki róż. Wszystko zaczyna się tlić i zamieniać w małe skraweczki popalonego papieru. I kiedy wytrwałyśmy, obracając się w te czarne, zwęglone, spalone płatki papieru, kobieta powiedziała, widzę wielkie światło przed sobą. Zapytałam, czy możesz pozwolić sobie w tej chwili na to, żeby wpuścić to wielkie światło w siebie, tak jak wpuściłaś strzałę kilkadziesiąt minut wcześniej. Tak.
I to wielkie światło weszło przez jej piersi, rozlało się po całym jej ciele, już kompletnym. To światło skompletowało ją i zaczęło wibrować w każdej komórce. To jest niebywałe uczucie, kiedy światło wibruje, ponieważ jest to dosłownie wibracja, którą przeżywa się w każdym zakąteczku ciała. Na początku bardzo silną, kiedy światło ma ogromną, wysoką wibrację, która leczy, która leczy te wspomnienia, leczy te nawyki energetyczne, leczy całą sytuację, leczy nas z pozycji ofiary, leczy nasze wspomnienia z wszystkich chwil, kiedy byliśmy podeptani i byliśmy miażdżeni, byliśmy niekompletni, byliśmy niepełni, czuliśmy się krytykowani i niewartościowi. I znowu przez kilkanaście minut cieszyłyśmy się tą wibracją światła wielkiego, które wieńczyło cierpliwą pracę i zgodę na prawdę. Tak wygląda transformacja. Klatka po klatce, minuta po minucie, w sumie kilkadziesiąt minut pracy. Od toksycznej strzały przez festiwal przeżyć aż do światła, ku światłu. I to światło wibrowało, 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 aż w końcu pomaleńku zaczęło schodzić ze swoich wibracji, z tego musującego poczucia w ciele. Zakończyłyśmy, uziemiłyśmy się. To jest bardzo konieczny rytuał połączenia z ziemią, też po to, żeby ziemia mogła odebrać z nas pewne ciężary. One wtedy spływają taką mazią albo szlamem, albo smołą do jądra ziemi. Kończy się niesamowity proces przeistaczania bólu w światło, swojej tragedii w coś bardzo, bardzo dobrego, swojej słabości w moc. No, to dziś anatomia kolejnej transformacji. Tak było. Zostawia to człowieka w takim o rany, ale się spracowałam. Jakbym przekopała pole ziemi, jakbym wór ziemniaków wzniosła z pola. To są tego typu fizyczne roboty. Ta praca na poziomie energii i praca z transformacją. Mam nadzieję, że to Cię zainspiruje do różnych przemyśleń i do świadomego oglądania siebie w różnych relacjach niewygodnych. Bo tak naprawdę praca nad rozwojem świadomości zawsze zaczyna się od Ciebie i od tego, jak reagujesz na różne rzeczy, które przydarzają się wokół. Zmienisz swoją reakcję? Zmienią się i ci ludzie naokoło Ciebie. Gwarantuję. Dzięki za dziś i do zobaczenia kolejnym razem. Pa!